No i na koniec klasyczne rozciąganie mięśnia brzuchatego łydki i płaszczkowatego. Jaka jest różnica? W pierwszej kolejności zobacz, że mam nogę zakroczną wyprostowaną w stawie kolanowym. Dlaczego? Bo mięsień brzuchaty łydki jest mięśniem dwustawowym. Pełni on funkcję na wysokości stawu skokowego, ale nie możemy zapominać, że uczestniczy też w ruchu zgięcia stawu kolanowego, bo przyczepia się do kości udowej, tak więc przebiega nad stawem kolanowym i żeby rozciągnąć łydkę, żeby popracować nad przyczepem proksymalnym i dystalnym, ja muszę mieć wyprostowaną nogę w stawie kolanowym. I teraz przerzucam ciężar ciała na prawo, na lewo, tak żeby nałożyć większy nacisk albo na stronę przyśrodkową, albo na stronę boczną. Teraz zmieniam delikatnie ustawienie i zginam nogę w stawie kolanowym, bo w tym rozciąganiu będę wpływał na mięsień płaszczkowaty. Mięsień płaszczkowaty jest mięśniem jednostawowym, tak więc aby wpłynąć